Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, w pierwszej kolejności chciałbym serdecznie pogratulować wybranym członkom Komisji do Spraw Wyjaśniania i Zwalczania Przestępstw Pedofilskich. Chciałbym e, życzyć im w imieniu Sejmu, żeby odegrali rzeczywiście istotną rolę e, i chciałbym, żeby wynieśli nieco lepsze wrażenie z tej Izby niż tylko ta histeria i te oszczerstwa, które słyszymy tutaj od przedstawicieli lewicy z Koalicji Obywatelskiej czy lewicy z lewicy. Pan doktor habilitowany Błażej Kmieciak w istocie związany był z jednym z konserwatywnych think tanków, natomiast nie ma powodu żadnego, aby był to argument, który ma kogokolwiek dyskwalifikować. Ta decyzja, żeby zaproponować właśnie doktora habilitowanego Błażeja Kmieciaka na przewodniczącego tej komisji, to pozytywne zaskoczenie po odrzuceniu wcześniej propozycji opozycji, czyli księdza Isakowicza-Zaleskiego. Pan Kmieciak, wbrew temu, co się spodziewaliśmy, że PiS zaproponuje osobę ściśle ze sobą związaną na przewodniczącego komisji, po to, żeby kontrolować przebieg działania tej komisji, taka decyzja na szczęście nie nastąpiła. Zaproponowany został fachowiec, naukowiec, człowiek, którego doświadczenie bardzo trudno zakwestionować, dlatego tutaj lewa strona sceny politycznej skupiła się na oszczerstwach, na pomówieniach. Zachęcam, żeby darować sobie te pomówienia, bo naprawdę niczemu dobremu to nie służy. I tutaj jako Konfederacja będziemy głosować za tą kandydaturą. Uważamy to za wybór merytoryczny. Powiedziałbym nawet, że po tym smutnym fakcie, jakim było trzykrotne głosowanie PiSu przeciwko księdzu Isakowiczowi Zalewskiemu, który zasłynął tym, że właśnie walczył w wyjaśnianiu tych spraw, propozycja takiego przewodniczącego jest, powiedziałbym, promykiem nadziei na to, że ta komisja odniesie jakieś pozytywne skutki i będzie miała pozytywną rolę w wyjaśnianiu tych spraw, gdzie bez wątpienia potrzeba przełamywania blokad instytucjonalnych, także jeżeli chodzi o wyjaśnianie przestępstw pedofilskich z udziałem duchownych katolickich. Jak najbardziej trzeba to wyjaśniać.
Bardzo dziękuję, panie pośle. I jako ostatnia pani poseł.